Dziewczyny już coś rysują, a ja jak zwykle zostawiłem wszystko w domu. Nie mam nawet ołówka. Ej, Nicole, dasz mi flamaster? Jasne, trzymaj, Mike. Wielkie dzięki, koleżanko. Poważnie. Mike, patrz, mam coś fajniejszego. To jest zestaw do rysowania. Lepiej weź ten flamaster. O nie, nie pozwolę na to. Nicole, oddaj mój flamaster. Nie, nie oddam. Dałam flamaster Mike'owi, a nie tobie. Co się dzieje? Jak śmiecie rysować po moim żywym portrecie? Zabieram flamaster, a wy idziecie na artystyczne wyzwanie. O, tak lepiej. Tak, drodzy uczniowie, proszę o uwagę. Przygotowałem dla was ciekawe wyzwanie. Przyznaję nagrodę tylko za najlepszy rysunek. Teraz namalujecie tę uroczą papugę. Wow! Możecie wziąć pędzle i zacząć malować. Mike, puszczaj, to moje. O, kto mówił, że będziecie malować rękami? Będziecie malować stopami. Naprawdę? No prawda. Czas start. Cóż, stopami więc stopami. To naprawdę proste. Tylko zdejmę buty. Tak, kiedy wybierałem skarpetki, to nie planowałem zdejmować butów w miejscu publicznym. Oj, przestańcie dziewczyny, nie jest aż tak... Och, niedobrze mi. O nie, nie chcę dotykać jego stopy. Oj, dobra, sama zdejmę ją ze stołu. Fu, dałam radę. A teraz bierzemy się za malowanie. Zdejmujemy buta, a teraz skarpetkę. Oj, Mija, przepraszam. Nie chciałam. Dobrze, to teraz trzeba zanurzyć stopę w farbie. Wow, ale fajnie. A teraz postawimy stopę na papierze i zobaczymy, co z tego wyjdzie. To w ogóle nie wygląda jak papuga. Poczekaj trochę, Mija. Rozetrzemy trochę farby pędzlem, żeby pociągnięcia przypominały pióra. Okazuje się, że malowanie stopami jest tak samo łatwe jak rękami. Ale ładnie mi wyszło i jak kolorowo. Mija, a jak tam u ciebie? Zaraz namaluję idealny obrazek. Zobaczysz, będzie o wiele fajniejszy od twojego. Wpadłam na świetny pomysł. Rozsmaruję farbę na całej stopie. A teraz odcisnę swoją stopę na kartce papieru. O tak, trzeba jeszcze domalować szczegóły, żeby mój odcisk stopy wyglądał jak papuga. Och, ale super mi wychodzi. I co najważniejsze, bardzo podobnie do oryginału. O, dzień dobry, Mike. Wszystko przegapiłem, tak? Czas faktycznie minął i czekam na wasze prace. Mike, nie namalowałeś ani kropeczki. Och, a co ma Mija?
Mia, nie podoba mi się, to jest złe. Nicole? Niesamowite. To naprawdę fajny rysunek. Papuga leci do Nicole. Ona wygrała. Ale super! Mam teraz piękną papugę. Nazwę ją Bonnie. Ej, kto to? Mike, przestań. Hej, tak w ogóle to nauczyciel ma już tam nową nagrodę. Dokładnie tak. Tym razem jedno z was dostanie całą maszynę gum do żucia. Myślę, że taki prezent jest idealny. Ale żeby go dostać, musicie ułożyć puzzle. Czas start. Szczerze mówiąc, nie lubię układać puzli, ale dla maszyny z gumami do żucia chętnie się postaram. Tak, chyba okej. Idziemy dalej. A mi nigdy nie wychodziło układanie puzli. Tak, a może tak? Ech, nie wiadomo. Wow, Mike prawie ułożył, a ja nie jestem nawet w połowie. Co robić? Najwyraźniej jest tylko jedno wyjście. Trzeba się pozbyć konkurencji. Czemu to zrobiłaś? Nicole, nie wolno się tak zachowywać. Dobra, zaraz ułożę puzzle w kilka sekund i pokonam tę Nicole. Na pewno nie dostanie nagrody po zrobieniu czegoś tak podłego. Wszystko ułożyłam i to szybciej niż ty. Chwila, ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Dosłownie w kilka sekund spalę twoje puzzle i na bank niczego nie wygrasz. I gotowe. Nie mam już żadnej konkurencji. Coś ty zrobiła, Nicole. Nigdy nie wygram maszyny z gumą. Ale jesteś wredna, Nicole. Ale to nic. Mam jeszcze czas i ułożę puzzle dla Mii. Tak, w ogóle to czas już minął i to jest najgorsza praca Mike, jaką kiedykolwiek widziałem. A co tam u Mii? Nie rozumiem, jak mogłaś tak zepsuć puzzle. Straszne, straszne. Nicole, w tobie cała nadzieja. No w końcu idealna praca. Brawo, brawo. Ta maszyna z gumą zgodnie z zasadami jest twoja. Wow, ale się cieszę, że wygrałam. Ta guma jest taka ładna. Bardzo chcę ją spróbować. Ciekawe, jaki ma smak. Jaka słodka, ekstra. Chcę wyjąć całą gumę z maszyny i ją zjeść. Mniam, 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 ale super. A teraz chcę nadmuchać wielkiego balona. Gotowi? Już, już. O, to idealny moment na zemstę na Nicole. Zaraz przebijemy jej wielkiego balona. Bam! O nie, nic nie widzę. O nie! To moje włosy. Jestem teraz łysa i nie mam brwi. Nie patrzcie na mnie. O matko, co za wstyd. Uff, tak o wiele lepiej. Czekajcie, a gdzie jest druga brew?
Co za zapach! Moi drodzy, to wielkie wiadro chińskiego makaronu może trafić do jednego z was. Zaczynajcie, czas start. Wow, będziemy malować sosami. Super! Zacznę od keczupu. Tak, namaluję nim wiaderko z makaronem, a musztardą namaluję sam makaron. Myślę, że wychodzi mi świetnie. Faktycznie świetnie. A ja od czego mam zacząć? Wezmę ketchup i musztardę. I spróbuję. No co, Nicole? Sosami trzeba malować, a nie jeść. Tak, tak już. I tak, żeby było szybciej, od razu wycisnę więcej. A teraz rozprowadzę pałeczkami. Hej, patrzcie, jaki fajny obrazek wychodzi. A do tego pyszny. I jak on może tak jeść te sosy? O, chyda. Mike, dasz spróbować? Pewnie, częstuj się. To jest naprawdę dobre. Faktycznie pyszne. Dzięki, Mike, jesteś taki hojny. O, mam pomysł. Użyję keczupu i zniszczę rysunek Mii. Tak, jest o wiele lepiej. Przestań, Nicole. O nie, mój rysunek jest zniszczony. Spróbuję namalować na wierzchu ten sam obrazek. Może uda się wszystko naprawić. W sumie wyszło całkiem nieźle. Zdążyłam. Czas minął, pokazujemy pracę. Mike, ty pierwszy. Ta, tych bazgrołów nawet nie można nazwać obrazkiem. A co ma Nicole? Proszę zobaczyć, jak fajnie. Czegoś tu brakuje, ale ogólnie nieźle. Mia? Wow, to jest to, co chciałem zobaczyć. Gratuluję wygranej. Naprawdę wygrałam. Hurra, uwielbiam makaron. No to smacznego. Wow, Mike, spróbujmy go wspólnie. Pewnie, wielkie dzięki. Mniam, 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 jakie pyszne. Hej, nie podglądaj, ale to ciekawe. Waszą nową nagrodą będzie... O nie, naprawdę go zgubiłem. Nie mogę go znaleźć. Moi drodzy, poczekajcie, muszę sobie przypomnieć, gdzie go położyłem. Właśnie, w najskrytszym miejscu pod beretem. Tak, to pierścionek z ogromnym brylantem. Możecie zacząć go rysować. Ech, to idealny prezent dla Mii.
I love you.
3, 2, 1, czas start. Zamierzam wygrać, zrozumiano, Nicole? Możesz sobie pomarzyć, to ja wygram. Co jak co, ale na pierścionkach to ja się znam. Odwrócę jej uwagę. Nicole, patrz, to kangur. A teraz ścieramy jej rysunek. Kangur, serio? Tak, tak, przyjrzyj się bliżej. O, ja tymczasem podłożę jej zwykły długopis, żeby na bank nic nie narysowała. A ten wyrzucimy i konkurencji brak. Mike, okłamujesz mnie, przyznaj się. O nie, gdzie jest mój rysunek?
Tak, spokojnie, nie panikować. Muszę po prostu narysować od nowa. O nie, a czemu długopis nie pisze? Aha, wszystko jasne, bo to zwykły długopis. Wiesz co, Mike, to wszystko twoja sprawka. Moja? Nie, no co ty, gram tylko według zasad. Dobrze, ja też mogę oszukiwać. Przyłożę magnes do twojego rysunku. Teraz jest sprawiedliwie. Nie, nie, mój rysunek. Muszę wygrać ten pierścionek. Bardzo się staram, ale wychodzi mi okropnie. Mój rysunek na pewno nikomu się nie spodoba. Co robić? Mia, chcesz, żebym ci narysował rysunek? Na pewno mi się uda. Będę ci bardzo wdzięczna. I co, Nicole, mogę to zrobić szybciej i lepiej niż ty. Tak ci się zdaje, nie poddam się tak łatwo. Tą linię tak, a tą o tak. Mój rysunek będzie najlepszy. Tak, czas minął, pokażcie swoje prace. Oj, a ja nie mam rysunku. Przepraszam pana. Zupełnie nic? To bardzo niedobrze. A Nicole? Nawet całkiem nieźle. Brawo. A co ma Mike? Wow, Mike, potrafisz zaskoczyć. Twój rysunek jest wspaniały i zdecydowanie wygrywasz. Możesz wziąć pierścionek. Mogę go zabrać, świetnie. Mia, wyjdziesz za mnie. Czy to dla mnie? Tak, tak, wyjdę za ciebie, Mike. Jesteś najlepszym facetem na świecie. Kocham cię. O, ja kocham ciebie. Zasługujesz na milion takich pierścionków. Dlaczego? Dlaczego ona, a nie ja? Jestem przecież taka piękna.